Majówka jak co roku to nie tylko prezentacja e, uczelni i pokazy, festyny, ale także prezentacja mm, nauki. Z, prezentują się tutaj poszczególne wydziały i poszczególne kierunki studiów. Są pokazy zwierząt przede wszystkim. Mini zoo cieszy się dużym powodzeniem dzieci, ale i starszych. E, Są węże, są e, zwierzęta, które biorą udział w filmach. No jest między innymi ten znany byk z Quo Vadis, który grał główną rolę <laughs> zwierzęcą w Quo Vadis. Są pokazy mm, koni, szarży ułańskiej, są pokazy tańca z koniem.
Ptaki drapieżne odgrywają <clears throat> bardzo dużą rolę w dzisiejszych czasach, ponieważ tępią wiele różnych szkodników, bez których właśnie byłoby ciężko utrzymać odpowiednie plony na odpowiednim poziomie. <clears throat> Głównie to, tak jak myszołowy, chwytają różne gryzonie. Na lotniskach również sokolnicy są bardzo pożądani, ponieważ ptaki po prostu wpadają w wirniki samolotów i na tej dużej przestrzeni bardzo dużo ich się tam znajduje. A sokolnicy przepłaszają bardzo dużą część tych ptaków, dzięki czemu ograniczają w sposób znaczący szkody.
To jest czaszka zupełnie świeża. Należała ona do hipopotama, który na początku tego roku padł w naszym zoo i został, została spreparowana również dla celów dydaktycznych, jak i również dla celów popularno-naukowych. No nie co dzień zdarza się, żeby była szansa sekcjonowania takiego zwierzęcia jak hipopotam, tak egzotycznego zwierzęcia jak hipopotam. Dlatego też dołożyli wszystkich starań, aby zwłoki tego zwierzęcia trafiły do nas na Wydział Medycyny Weterynaryjnej i zostały maksymalnie, jak to jest możliwe, wykorzystane, między innymi właśnie do tak stworzenia tak atrakcyjnego eksponatu, zarówno muzealnego, jak i dydaktycznego, jakim jest, jakim jest ta czaszka.
Co roku S G G W podczas majówki odwiedza, w zależności od tego, czy jest piękna pogoda, czy nie, dzisiaj jest, więc na pewno siedem osiem tysięcy ludzi, y, przez, y, kampus S G W, S G G W się przewija. Y, Dla dzieci są również atrakcje przewidziane, przede wszystkim właśnie zwierzęta i konkursy. Poszczególne wydziały przygotowały mnóstwo konkursów dla dzieci, od rysunkowych do prostych pytań edukacyjnych.